Cześć, witajcie. Z tej strony Mateusz i witam Was na kanale Popkulturowy. Po, powiedzmy, troszkę dłuższej przerwie z uwagi na byczenie się na plaży nie było jak nakręcić za bardzo dla Was nowego odcinka, więc dzisiaj powracamy tak z lekkim opóźnieniem, z taką serią, gdzie podsumujemy sobie sierpień, jeśli chodzi o moje czytelniczo, popkulturowo, komiksowe wszystkie wojaże, jeśli chodzi właśnie o miesiąc poprzedni, o sierpień. I ja już w ręce trzymam sobie tablecik, gdzie mam to wszystko spisane, jak to u mnie bywa w moim Excelku, który jakże się świetnie nazywa Popkulturowy Love. No i tutaj zapisuję sobie wszystko to, co miałem okazję gdzieś tam przeczytać, oglądnąć, ograć, żeby pod koniec roku, a jak się okazało też w ciągu jego, tworzyć fajną sobie taką listę rzeczy, które gdzieś tam udało mi się ogarnąć. No i nie przedłużając, zaczynamy tym razem od książek, chyba nawet tak jak poprzednio. No i tak, żeby Was tutaj nie okłamywać, pierwszą książką, którą udało mi się skończyć w sierpniu, były Procesy Imperium, która jest aktualnie oczywiście na samym dnie, więc sobie po nią sięgnę i mam ją tutaj. Zwieńczenie tak naprawdę trylogii Richarda Swan. Jest to książka w klimatach fantasy, jest to jak to wszystko, jak większość rzeczy, które czytam, zwieńczenie historii, no takie sobie. Jakby jak dla mnie ta książka przeszła bardzo średnią drogę od naprawdę fajnej, gdzie dostawaliśmy takie kryminalne zagadki w, powiedzmy, świecie fantastycznym, gdzie były bardziej szło w stronę właśnie takiego szukania sprawcy, analizowania faktów, a skończyło się trochę na epickich bitwach i walce z bytami z innych wymiarów, co no nie do końca mi siadało w tej serii, ale tak ogólnie na całą serię patrząc, to ja Wam polecam. Są lepsze książki oczywiście, ale ja to Wam polecam. A jakbyście chcieli posłuchać coś więcej na ten temat, no to wiadomo, macie opowiastkę na moim kanale o całości. No, a przechodząc dalej, kolejną książką, którą gdzieś tam w tle udało mi się skończyć, była Epoka Śmierci, piąty tom, jeśli chodzi o tutaj o sagę Legend Pierwszego Imperium. Historia zbliża się mocno ku końcowi. Dostajemy, mam wrażenie, więcej odpowiedzi niż pytań. To się już zamyka. To można powiedzieć troszkę jest taki drugi etap, jeśli chodzi o tą serię i autor naprawdę, ale to naprawdę mocno ciągnie to już do końca. Tak wygląda książka, okładka, jakby chyba w przyszłym miesiącu albo za dwa Mac wydaje ostatni tom. Ja się już nie mogę doczekać, bo naprawdę Michael J. Sullivan stworzył tutaj historię epicką w świecie, który kocham, bo naprawdę Kroniki Riri były świetne. A tu mamy właśnie początek tego świata i jak ludzkość dotrwała, dobiła do tego, kim jest w kolejnych książkach. Pełna recenzja i ogólnie opowiastki o tych książkach na kanale możecie znaleźć, więc serdecznie polecam. Lecimy dalej, jeśli chodzi o książki, no to Magia Domowa, czyli coś, co było moim odkryciem miesiąca, tak bym to ujął. Historia specyficzna, bo dostajemy historię czarnoksiężnika, który wykorzystuje swoje moce głównie do robienia dobrze jedzeniem, jakby to dziwnie nie brzmiało. No i właśnie ta historia opowiada losy Fina, który zatrudnił się jako kucharz, jako szef kuchni na zamku i tam przeżywa swego rodzaju przygody. Nie są to przygody byle jakie. Są to przygody bardzo takie spokojne, nie są to jakieś epickie, tak bym to ujął, przygody. Są takie przygody dnia codziennego, gdzie musi sobie radzić z jakimiś takimi niewychowanymi żołnierzami, gdzie musi sobie radzić z królem, który po prostu wpada do niego czasami na jedzonko i pogawędki z królową, no i w tle jakiś tam romans, który nie powinien mieć miejsca. U mnie na półce już czeka tom drugi, miał premierę chyba kilka dni temu, ja po powrocie z wakacji właśnie go odebrałem i najprawdopodobniej dzisiaj się za niego zabiorę, więc zobaczymy, jak się ma kontynuacja do części pierwszej, ale naprawdę jest to bardzo taka przyjemna historia na takie właśnie idealne wieczory, jak będą teraz się zbliżały wrzesień, październik, gdzie liście spadają, a deszczyk pada, usiąść sobie z ciepłą herbatką, kawką, kakałkiem i zanurzyć się w ten taki wbrew pozorom spokojny świat, od którego pocieknie Wam ślinka. To jest to, naprawdę. Jak przystało na dość taki bidny miesiąc, jeśli chodzi o premiery, no to ostatnią książką, którą udało mi się przeczytać, było Pół wojny. Jest to zwieńczenie historii Morza Drzazg cyklu. Taka bardzo specyficzna historia, która mocno nawiązuje do mitologii nordyckiej, tak bym to ujął, ale w klimatach fantasy, więc jeśli lubicie takie rzeczy, to na pewno się odnajdziecie. 3 tomy, jakby w czasach, kiedy to wychodziło po raz pierwszy, mam wrażenie, że było to coś nowego, coś fajnego, więc nie dziwię się, że tutaj były jakieś nominacje, nagrody, więc to tak, ale obecnie na rynku jak dla mnie jest dużo fajniejszych książek. To, co zawsze będę Wam polecał, czyli Benjamin Ashwood, to, co zawsze będę Wam polecał, trylogię Licaniusa. Ostatnio, co tam jeszcze wyszło, to z tymi magami od szkła, nie pamiętam do końca, jak to się nazywa, jak mi się nie zapomni, to Wam wkleję nazwę. No jest tego naprawdę dużo i to dużo, wydaje sporo tego teraz Fabryka Słów, wydaje Mag takich książek, więc alternatyw mamy sporo, ale biorąc pod uwagę ceny tych książek i to, jak powiem, nawet przyjemnie to się czyta, szczególnie tom pierwszy, to polecam. Jeśli nie macie, to za bardzo wrzucić sobie innego. A jak macie jakieś fajniejsze książki, które dłużej czekają na półce, to raczej bym to odłożył na kiedy indziej, ale nadal jest to naprawdę sporo fajnej zabawy, która gdzieś tam może Was wciągnąć na jakieś kilka wieczorów, bo to się dość szybko czyta tak naprawdę, więc no. Tu mamy Pół wojny, tom trzeci i zwieńczenie całej historii. Więc taki miesiąc, powiedziałbym, troszkę zwieńczeniowy, bo to była ostatnia książka, którą udało mi się w sierpniu przeczytać. Ja ją sobie rzucę. A tak jak zacząłem, jest to dość taki miesiąc zwieńczeniowo historii. Zwieńczam tutaj sobie serię, kończyłem je dość mocno. Jedną zacząłem, druga się zbliża bardzo mocno do końca, dwie się udało skończyć, więc naprawdę spoko i teraz wrzesień ruszamy z pełną parą, jeśli chodzi o premiery, bo mam na liście chyba z 5 książek, które wychodzą i chciałbym czytać, nie wiem, kiedy na to znajdę czas, pewnie będę kończył gdzieś tam w październiku, ale to zobaczymy, jak to dalej się ułoży. Książek tyle, przechodzimy do kolejnego segmentu. Jeśli chodzi o ciąg dalszy, to wrzucimy sobie komiksy, lecimy takim chyba standardowym ułożeniem, jeśli chodzi o te rzeczy. Potem będą jakieś gierki i filmy, ale to za chwilkę. Jeśli chodzi o komiksy, bida, nie miałem jakoś siły ich czytać, chęci. Coś nowego się pojawiło, to przeczytałem raczej z takich krótszych tomów, bo dostałem, jeśli chodzi o sierpień, to na tapet wleciały 4 komiksy. Amazing Spider-Man Porwana sieć. Mamy go tutaj. Jest to Tom już 12, jeśli chodzi o tą historię i tak szczerze ja już nie wiem, co tam się za bardzo dzieje. Jakby dla mnie komiksy to jest taka chwilowa przyjemność, bo są oczywiście takie, które zapadają w pamięć i to są takie kultowe serie jakby Snyder, jakby, nie wiem, gdzieś tam Kryzys na Nieskończonych Ziemiach. No jest tego trochę, takich bardziej kultowych, Batman Rok Pierwszy, ale nadal to, co wychodzi teraz, na przykład Marvel Fresh czy DC to najnowsze, ja nie wiem, co tam się dzieje. W sensie dla mnie to jest taki miszmasz wszystkich bohaterów, że ja się już tam gubię, ale czytam, bo jest to fajne zapewnienie rozrywki na 2-3 godziny, bo tak zazwyczaj tyle schodzi, nawet krócej, jak jest taki tom jak tutaj, to pewnie jest godzinkę. No ale tak, to był pierwszy tom i w sumie nie wiem, co mam w ogóle o tym więcej powiedzieć, bo liczę, że po prostu kolejne już trochę zmienią historię i przejdą do czegoś innego i tyle. Następny, jeśli chodzi o komiksy, to wleciał mi tutaj z tego, co widzę, Heroes Reborn, Odrodzenie bohaterów, najpotężniejsi bohaterowie Ameryki. Jest to historia świata Avengersów, w których ludzie zapomnieli o Avengersach i tak naprawdę tylko Blade o nich pamiętał. To jest taka poboczna historia, bym powiedział, do najnowszych Avengersów, które już wychodzą w Marvel Fresh. I w sumie tyle. Jakby można, nie trzeba jak na razie, taka moja opinia, jeśli chodzi o czytanie tego, bo jest to miły dodatek, trochę inny, jakby świat wyglądał bez nich. No a tak poza tym to troszkę tam się dzieje, dostajemy jakieś wyjaśnienia, ale no czy warto na razie po to sięgać? Nie wiem. Jeśli będzie miało to duży wpływ na kolejne tomy, jeśli chodzi o Avengersów, to tak, a jeśli nie, to można gdzieś to odłożyć na później, bo tak jak mówię, no historia troszkę bardziej poboczna, nie wpisująca się jak na razie aż tak bardzo w ten główny nurt, który dostawaliśmy ostatnimi czasy w tej serii. Następnie tutaj nawet nie chciało mi się sięgać na półkę po tych Avengersów i po ten, o którym teraz wam będę opowiadał, bo to jest Flash tom czwarty i on się nazywa Jednominutowa Wojna. Zwieńczenie tej historii Flasha, który dostawaliśmy przez ostatnie 4 tomy. Co będzie dalej, zobaczymy, bo on tak się kończy trochę w specyficzny sposób. Tam z tego, co pamiętam, bo to czytałem już troszkę temu, ta historia się kończy, ale także dość mocno jest pole do popisu na ciąg dalszy. Nie wiem, kto będzie w sumie kolejnym Flashem w kolejnych tomach, ale to zobaczymy, jak Wyjdą następne w Egmoncie, bo to akurat jest seria Flash, Batman, to są takie serie, po które zawsze będę sięgał, a niekoniecznie właśnie Avengersi czy coś takiego, bo jednak chyba jestem bardziej sercem z tym DC, nie licząc oczywiście Spidermana, bo to zawsze wchodzi gładko. No i ostatni tomik, który gdzieś tam udało mi się przeczytać, czwarty, jakoś tak tu cztery, tam cztery, to jest Superman, syn Kal-Ela, bitwa o Gamorę. Nareszcie skończyliśmy tą sagę o Johnie Kencie, który zastępował Kal-Ela w formie Supermana, bo to była tragedia. Matko, jak beznadziejnie chujowo mi się to czytało, no już nie mogę tego lżej powiedzieć. Gówno niesamowite dla mnie, jakby już pomijam, nie chcę tutaj wchodzić na jakieś tematy poprawności i tak dalej w tych komiksach, bo to jest jakby okej, ja do tego nic nie mam, ale po prostu ta historia była taka, no, bez sensu. Ten John jak się uczył bycia tym Supermanem, tak nie wchodziło to gładko, no bardzo słabe jak dla mnie tutaj te trzy tomy. Już się nie mogę doczekać powrotu Supermana, bo w końcu też się zakończył ten ark, tak nazwijmy to, z mangi w Action Comics. Wraca z tej planety, tam była ta arena na planecie jakiejś i naprawdę w końcu, mam nadzieję, wejdzie coś fajnego, jeśli chodzi o Supermana i Action Comics, bo te dwa, ten i Action Comics tak średnio mi siadły. Tu to była tragedia, tam było ok, ale no uff, źle, źle, źle. To z komiksów tyle. Jak wspomniałem, 4 tomy, 4 tomy książek, 4 tomy komiksów. Przejdziemy sobie teraz tak mniej płynnie, ale przejdziemy do gier. Tutaj bida. Tak naprawdę tylko Battlefield 4 w Game Passie. Mam fazę teraz na FPS-y, żeby sobie poszczelać, więc ograłem sobie Battlefielda 4. Jakby nie był zły, tak. Zacząłem ogrywać też Hardline'a, ale był tak kandy dupy rozbić chujowy, że ciężko mi się w to grało, w ogóle nie leżała mi ta otoczka Miami Vibes Police, że no nie. Wrzuciłem sobie BFA 4, fajnie, nie miałem okazji wcześniej w to zagrać, więc była okazja, że do nadrobienia, parę godzin, tam max 10 i fabułka była skończona. Przyjemna fabuła, ale jak to w Battlefieldach chodzi po prostu o feeling jak dla mnie strzelania, a ta historia gdzieś jest tam na drugim torze, a tu się fajnie i tą historię oglądało i strzelało, więc jak macie Game Passa, nawet jak nie macie Game Passa, to ta gra chodzi po dwie dychy, to zawsze warto sobie ograć, jak nie mieliście jeszcze okazji, bo naprawdę Kawał dobrej strzelanki, jak dla mnie, tak, z tym feelingiem i z tym wszystkim, więc dla mnie okejka. No nie pokażę Wam pudełka z płytą, no bo wiadomo, ogrywane było w formie Game Passowej za 2 dychy miesięcznie, czy ileś tam to płaciłem. Ostatnia rzecz na dzisiaj, czyli będą filmy. Ja sobie zmienię zakładeczkę i lecimy dalej. Filmowo też bida, dwa filmy tak naprawdę wleciały, bo miały wlecieć w sumie trzy, ale to zaraz wam powiem, dlaczego wleciały tylko dwa. Pierwszym z nich był Twisters, to o tych łowcach tornadów. Naprawdę miłe zaskoczenie jak dla mnie, bo szedłem z takim nastawieniem na średniaka 6 na 10, ale spoko, fajna akcja, a tu bawiłem się naprawdę dobrze. Ta historia była mocno taka przemyślana pod względem technicznym, jeśli chodzi o tornada. Bardzo dużo się dowiedziałem o samym zjawisku, było naprawdę fajnie. Nie wiem, ile w tym prawdy, bo nie jestem ani jakimś meteorologiem, nie znam się na tym, ale brzmiało to naprawdę mądrze i dzięki temu mi się to fajnie oglądało, ale tak w drugą stronę, no wiadomo, bardziej taka historia z romansem w tle, nie ma tam nic takiego głębszego, co by was poruszyło. Takie kino dla mnie, typowe kino sobotnie na wieczór, żeby się odmurzyć i iść dalej i o filmie zapomnieć. Bardziej może dla osób, które mieszkają w takich regionach, bo to film z trochę większym takim, może nie przesłaniem, ale przestrogą, jak zachowywać się w danej sytuacji. Jakby, no wiecie, nas w Polsce to nie dotyczy za bardzo. U nas tornada to jest na szczęście rzadkość, ale no jednak jak ktoś mieszka w Ameryce, to musi wiedzieć takie rzeczy. I ten film też właśnie był kierowany, mam wrażenie, trochę pod taką grupę, że idźcie do kina i wyjdźcie chociaż z lekką wiedzą na ten temat, jeśli jej wcześniej nie mieliście, co robić w sytuacji, kiedy tornado was gdzieś zaskoczy. Bo ten film to akurat zrobił, jak dla mnie, naprawdę dobrze. No i ostatni film, czyli drugi, wow, byli to motocykliści. No i tutaj historia w formie takiego półreportażu, tak bym to określił, że jest prowadzony wywiad, a w tle i w przerywnikach dzieje się gdzieś ta historia. Jakby duet głównych bohaterów spoko, jakby fajnie mi się to oglądało, przyjemnie, świetna muzyka, świetne maszyny, no ale też to jest taki film raczej nie do większego, głębszego przemyślenia swojego życia, tak? Tutaj takich rzeczy nie będzie, tu nie ma jakiejś niesamowitej historii, która by wpłynęła na wasze życie. Fajnie jest zobaczyć, jak ten świat w tamtych czasach wyglądał, motocyklistów, ale tyle, bo tam nie ma jakiegoś głębszego przesłania. Może poza takim, że każdy jest w stanie się zmienić i miłość przezwycięży wszystko. No sorry, taki tam był trochę wydźwięk na końcu, tak dla mnie, ale no i że zbrodnia nie popłaca. No ale to są takie pierdoły, które każdy chyba wie i nie trzeba oglądać filmów, żeby to wiedzieć. A trzecim filmem, o którym wam wspomniałem, byli Borderlandsi, którzy zebrali tak chujowe recenzje i strzapy film miał to być, że uznałem, że żal mi na niego 19 zł do Multikina i obejrzę go w sieci, jak się gdzieś pojawi, bo on na pewno się szybko pojawi przy recenzjach, jakie zebrał i opiniach, więc pojawi się może na VOD w najbliższym czasie, o ile się już nie pojawił, bo nie sprawdzałem, a nie zdziwiłoby mnie to, więc sobie tak to zaplanowałem. I obejrzałem jeszcze na VOD, tak sobie teraz przypomniałem, tego nie trakuję, Ministerstwo chyba Niebezpiecznych Drani, bo ja sobie zapisuję tylko kina, a jeszcze to wszedł ten film właśnie, nie? I on był naprawdę spoko. To taka też, ja lubię takie filmy typowo rozrywkowo, wieczorno-sobotnie, tak bym to ujął. To jest taki, wiecie, seans na piątkowy, sobotni wieczór, jak leciały te super hity na TVN-ie. To jest dla mnie taki ten typ filmów. Bardzo lubię oglądać i też mi się bardzo podobało, jakby sama historia typowa amerykańska, że grupka ludzi rozpierdala wszystkich, wszystko wybucha, mamy niezniszczalnych głównych bohaterów, ale ja lubię takie rzeczy i też Ministerstwo Niebezpiecznych Drani dla mnie okejka, jakby jeśli nie oczekujecie od filmów nie wiadomo czego, to tu będziecie się bawić naprawdę spoko, bo to są takie filmy, na które się idzie, ogląda, bawi spoko i zapomina po 2-3 dniach. I ja tak zrobiłem. Ale tak jak mówię, jakby idąc na to, macie tego świadomość, więc wiecie, czego się spodziewać, jakie nastawienie trzeba mieć, żeby na taki film pójść i się będziecie dobrze bawić. Bo jak będziecie szli z nastawieniem, że to zmieni wasze życie, to wam się będzie nudzić i troszkę was to zamuli. Tablet odłożony, więc to by było w sumie na tyle na dzisiaj. Ja wam bardzo dziękuję. Cieszę się, że byliście po raz kolejny ze mną, a dokładnie to drugi w tej serii, w której podsumowywujemy sobie troszkę moje przygody popkulturowe za poprzedni miesiąc i cóż, jak zawsze ja wam bardzo dziękuję.
Mam nadzieję, że znaleźliście coś tutaj dla siebie, że czymś Was zaskoczyłem, do czegoś Was zachęciłem. Jeśli chcielibyście o książkach głównie posłuchać w dłuższej wersji, to ja Was zapraszam do opisu, czy gdzieś tam na kanał będą filmiki. Są już o tych książkach, przynajmniej w większości, więc do usłyszenia i do zobaczenia może tam. A za dzisiaj bardzo Wam dziękuję. Trzymajcie się ciepło, pamiętajcie, żeby zostawić łapkę, subskrypcję, dzwoneczek, komentarz, jakbyście chcieli. I cóż, jak zawsze na koniec, trzymajcie się ciepło, do usłyszenia następnym razem. Cześć, hej, pa.